Drodzy Państwo, w Ministerstwie Sprawiedliwości powstał projekt, który już w tej chwili jest sformułowany w ciągu dwóch miesięcy, który wszystko przewrócił nogami do góry i oparł poradnictwo prawne, drodzy Państwo, tylko i wyłącznie na usługach profesjonalnych e, prawników, czyli radców prawnych i adwokatów.
Początek czwartej w tej kadencji sesji Rady Powiatu Wadowickiego to informacja eksperta Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej Jacka Chylińskiego na temat projektów mechanizmów wsparcia dla poradnictwa prawnego i obywatelskiego.
My będziemy robili wszystko jako Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, chociaż pamiętamy, że to jest ta sama, to, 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 to w tej chwili jest to samo środowisko polityczne, ale my z organizacji pozarządowej będziemy robili wszystko, żeby ten projekt zablokować i również mam nadzieję, że z powodów finansowych będą nas wspierały samorządy adwokackie.
Celem projektu skierowanego do ludzi ubogich bądź wykluczonych społecznie jest darmowe poradnictwo prawne, dzięki czemu zmniejszy się ilość spraw trafiających do sądów.
Ludzie nie umią czytać przepisów prawnych, czyli nie umią czytać tekstu ze zrozumieniem. Tak trzeba powiedzieć. Natomiast odnoszę się do powiatu. Otóż proszę Państwa, na podstawie tego, że, że jestem długo samorządowcem, mogę stwierdzić tak, że w naszym powiecie obywatel jest prawnie dobrze obsługiwany. Przykład. Wszelkie sprawy, jeśli idzie o konsumenckie, mamy doskonałego rzecznika, który nie boi się nawet występować do sądów i sprawy dotychczas wszystkie wygrywał. Poza tym jeszcze raz, pani sekretarz też jest bardzo obeznana i też obywatel, który ma problem prawny, na pewno jest mu udzielony.
Kolejny punkt obrad to sprawozdanie starosty z działalności zarządu w okresie międzysesyjnym.
czternastego stycznia wziąłem udział w konwencie starostów województwa małopolskiego, który odbył się w siedzibie Starostwa Powiatowego w Krakowie. czternastego stycznia wicestarosta spotkał się z przedstawicielem Centrum Dializa spółka z o o w Sosnowcu, użytkownikiem budynku przy ulicy Karmelickiej pięć w Wadowicach w sprawie możliwości zakupu nieruchomości w celu uruchomienia ośrodka dializ. dziewiętnastego stycznia przewodniczyłem posiedzeniu konwentu burmistrzów, wójtów i starosty wadowickiego. W tym samym dniu z mojej inicjatywy odbyło się spotkanie dotyczące włączenia się powiatu wadowickiego w przygotowania do Światowych Dni Młodzieży, które odbędą się w dniach od dwudziestego szóstego do trzydziestego pierwszego lipca. dwudziestego stycznia wziąłem udział w spotkaniu zorganizowanym przez Zarząd Dróg Wojewódzkich w Krakowie z udziałem marszałka województwa małopolskiego Marka Sowy dotyczącym realizacji zadania pod nazwą Wielowariantowa koncepcja z decyzją środowiskową budowy połączenia drogowego pomiędzy drogą krajową numer dwadzieścia osiem i drogą krajową numer dwadzieścia siedemdziesiąt dziewięć Zator Spytkowice Alwernia Węzeł Rudno Wola Filipowska.
Przedstawiony projekt nie został zaakceptowany przez strony. W tym samym dniu wspólnie z wicestarostą spotkaliśmy się z przedstawicielami firmy Airwood S A w celu podpisania aneksu do umowy dotyczącej budowy pawilonu R.
Sprawozdanie z działalności Komisji Bezpieczeństwa i Porządku w dwa tysiące czternastym roku złożył kierownik Jerzy Śniegowski.
Pierwsze posiedzenie w ubiegłym roku odbyło się trzydziestego stycznia. Było poświęcone przygotowaniu do organizacji bezpiecznych ferii dla dzieci i młodzieży na terenie powiatu wadowickiego. Na spotkaniu omówiono następujące zagadnienia. Stan technicznych obiektów zgłoszonych przez organizatorów zimowego wypoczynku, bezpieczeństwo w ruchu drogowym oraz prowadzenie w okresie ferii działań prewencyjnych na terenie powiatu wadowickiego, stan warunków sanitarno-epidemiologicznych baz noclegowych, stołówek zgłoszonych przez organizatorów zimowego wypoczynku dla dzieci i młodzieży na terenie powiatu wadowickiego.
W punkcie interpelacje i zapytania głos zabrało trzech radnych.
Pan Józef Rychlik trzy interpelacje, pan Jacek Jończyk dwie i pan Józef Łasak jedna interpelacja. Pani Józefa Rychlik, bardzo proszę.
Pierwsza interpelacja dotyczy drogi powiatowej tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć na odcinku Przytkowice-Leńcze. Zwracam się z wnioskiem o pilną poprawę drogi o podanej powyżej numeracji. Jej odcinek zaczynający się od skrętu z drogi wojewódzkiej dziewięćset pięćdziesiąt trzy w Przytkowicach aż do miejsca, w którym rozpoczyna się stosunkowo niedawno położona nowa nawierzchnia, czyli obejmująca około tysiąc trzysta metrów około, gdy pomiar został z-, y, wykonany z wykorzystaniem licznika samochodowego, jest bodaj najbardziej zaniedbanym fragmentem drogi pozostającym w administracji władz powiatowych. Na ów nagminnie oprotestowany przez mieszkańców stan składa się kilka niezależnych zjawisk i procesów. W tej chwili stosunkowo najmniejszym problemem są powstałe niedawno dziury, choć pofałdowanie i spękanie nawierzchni wskazuje, że i one wiosną staną się uciążliwe. Kwestią zasadniczą są przeprowadzone w ostatnich latach prowizoryczne remonty, które doprowadziły do tego, że droga praktycznie składa się z nierówno naniesionych naprawek, swoistych łat bitumicznych, powodujących, że jazda tamtędy jest męką dla kierowców i niszczy zawieszenia samochodów. Zwracam się z wnioskiem o korektę nieprawidłowości powstałych przy budowie drogi tysiąc siedemset trzydzieści K na odcinku w sołectwie Bugaj. Wzdłuż drogi powstał chodnik dla pieszych, w sposób oczywisty poprawiający bezpieczeństwo poruszających się tamtędy osób. Zadbano, jak wykażę pozornie, także o osoby spacerujące wzdłuż traktu z dziećmi w wózkach. Na odcinku, w którym ze względu na spadek terenu chodnik przechodzi w ciąg łagodnie sprofilowanych schodów, w jego profil wbudowano dwie linie pozbawione uskoków, by wózki mogły być prowadzone bez konieczności pokonywania owych schodów.
Pomysł sam w sobie doskonały i świadczący o trosce projektanta o wszystkich użytkowników drogi. Niestety na pewnym etapie, trudno powiedzieć wykonawstwa czy projektowania, nie jest to zresztą już istotne, nie sprawdzono standardowego rozstawu kół w dziecięcych i inwalidzkich wózkach i pozbawione uskoków ciągi pod dekołem wybudowano.
Wypracowanie radnej Józefy Rychlik było bardzo obszerne i szczegółowe, więc prezentujemy tylko jego fragmenty.
I radnej i bardzo proszę pana Józefa Łasaka.
Wysoka Rado, ja mam wniosek do przewodniczącego Rady Powiatu, wniosek Klubu Nowoczesny Samorząd. Otóż Klub Nowoczesny Samorząd wnioskuje do pana przewodniczącego o podjęcie stosownych inicjatyw w celu realizacji uchwały Sejmu z dnia piątego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Ja tutaj mam tą uchwałę. Pozwólcie Państwo, że y, przeczytam y, fragment, w czym rzecz. Cytuję. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej postanawia, postanawia ustanowić rok dwa tysiące piętnasty rokiem świętego Jana Pawła drugiego w poczuciu moralnego obowiązku i głębokiego szacunku wobec postaci, która wywarła tak znaczący wpływ na losy nie tylko naszego narodu, ale i całego współczesnego świata. Niech motywem przewodnim wszelkich inicjatyw wzbogacających ten rok będą słowa Jana Pawła drugiego wypowiedziane przez laty na Jasnej Górze. Czuwam, to znaczy także czuję się odpowiedzialny za to wielkie wspólne dziedzictwo, któremu na imię Polska.
Rozumiem, że odpowiedź na piśmie. Wolałbym na piśmie w okresie późniejszym, bo trudno mi będzie w tej chwili się ustosunkować. Czyli do trzydziestu dni postaram się odpowiedzieć na przedstawioną interpelację. I bardzo proszę pan Jacek Jończyk.
Czy i kiedy Zarząd Powiatu podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na odrabianie przez Zespół Szkół numer trzy imienia księdza profesora Tischnera w Wadowicach zajęć dydaktyczno-wychowawczych przypadających na dzień piątego czerwca dwa tysiące piętnastego roku w dniu dziesiątego stycznia tego roku? Proszę o podanie numeru uchwały oraz daty jej przyjęcia. Dla radnych, którzy są po raz pierwszy, może wyjaśnię tylko tyle, że zgodę na wyraże-, wyrażenie zgody na odrabianie zajęć na przykład za dzień piątek między Bożym Ciałem a, a sobotą w czerwcu, taką zgodę powinien wyrazić Zarząd Powiatu, organ wykonawczy, w przypadku gminy burmistrz.
Radni rozpatrzyli też skargę na działalność zarządu, jaka została zgłoszona przez Jacka Jończyka.
Przeglądając dotychczasowe protokoły posiedzeń zarządu wraz z wykazem pism, którymi zarząd się zapoznawał, nie spotkałem się, aby zarząd zapoznawał się z interpelacją, którą złożyłem piętnastego grudnia, a która to jest będzie przedmiotem rozpatrywania przez Państwa uchwały na moją skargę Złożoną na zarząd powiatu.
Radny między innymi zgłaszał, że nie otrzymał satysfakcjonujących odpowiedzi i że nie zostały one udzielone w terminie. Komisja rewizyjna po przesłuchaniu nagrań z obrad poprzedniej sesji stwierdziła, że odpowiedzi na interpelację radnego Jacka Jończyka były konkretne, wyczerpujące i udzielone niezwłocznie, bo na tej samej sesji. Skargę uznano więc za bezzasadną.
A jeszcze zapytam wcześniej, rozumiem, że radny oczekuje odpowiedzi na piśmie. Panie radny, panie Jacku, ustnie czy na piśmie?
Ponadto radni podjęli kilka uchwał dotyczących między innymi uchwalenia planu pracy Rady Powiatu na dwa tysiące piętnasty rok, zmian w regulaminie organizacyjnym Starostwa Powiatowego oraz wystąpienia ze Stowarzyszenia Gmin i Powiatów Małopolski. Radni uchylili też uchwały dotyczące przekazania gminom obowiązku zarządzania przystankami komunikacyjnymi zlokalizowanymi w ciągu dróg powiatowych.